Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Jutro zapisy na obozy ruszają od godziny czternastej, a gościem specjalnym na obozach będzie X-Flash. Zagości w tym roku jako gość specjalny na naszych obozach Piłka Nożna plus Gaming. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie tego streamka. Przede wszystkim dołączcie do grupy, bo tam znajdziecie najszybciej linka pewnie do zapisów na obozy. Także dołączajcie do grupki, no i do zobaczenia w wakacje, a my startujemy! A zróbmy odważnego. Zobaczmy, jak odważny pik wygląda. O Boże, nie, nie. A nie, czekaj! Boże, jest Philipp Lahm, Matko Boska. Ja już z przyzwyczajenia, że on na tej pozycji, ale chociaż to nie, no Philipp Lahm jak najbardziej spoko. Okej, jest uratowany, absolutnie. O, zawsze jakiś mam stosunek do tego Philippa Lahma taki, że on jest, jest kiepski, a Philipp Lahm jak najbardziej spoko. No i siedemset tysięcy końców na S P D Cox. Na S P D Koksik, polecanko totalne, Philipp Lahm jest git, jest git. Zaczynamy zabawę, kolejny icon pick, medium lub prime. osiem trzy, osiem siedem, dziewięćdziesiąt obrona. Siódemka z przodu. A, S P D, Rijkaard, okej, ale no to nie jest to, Rijkaard to nie jest to, na pewno. Patrzymy dalej. osiem siedem, osiem dwa, no nie. To jest coś niestety też słabego. O, chociaż... No ale Kaka od Prima już się zaczyna chyba na tym. Jeszcze dałoby radę pograć Kaką, natomiast na tym etapie już to już raczej od, już ten Prime, nie? Do Toców jeszcze ten da radę, ale... I bramkarz na koniec Czecho. Kurczę, ciężki wybór generalnie. Mamy decyzję. Frank Rijkaard. Pick Prime. A właściwie też nie pierwszy, ale... Ale zobaczmy. Zobaczmy, co tutaj się kryje. Ojejka. Zły początek, bo bramkarz i to jeszcze nie, nie Prime. No ale Van der Sar to jest karta z cyklu do końca gry, to trzeba powiedzieć otwarcie. Okej, dwie osiemdziesiątki siódemki. osiemdziesiąt... Wszędzie osiemdziesiątki. Nie, Schweinsteiger. Okej, dobra. Ja gram tą kartą i na S P D jako tako, no ale generalnie z tych trzech jakbym miał wybrać, wolałbym, wolałbym Van der Sara. Wolałbym Van der Sara. Ajeja. No i tu osiem jeden, osiem osiem, osiem sześć. To raczej nie będzie boom, a chociaż siedem, no chyba nie. O, jest! Aj, Petit, okej. Petita, okej. Dobra, to bierzemy Petita. osiemdziesiąt osiem. Tak, tak, tak. Proszę Państwa, jedziemy z tym pikiem. Mam nadzieję, że już teraz zdążymy odkryć i... osiem siedem, osiem cztery, dziewięćdziesiąt strzałek. Kto się tutaj kryje? Okej, jest Stoiczkow, ale medium. Początek niezbyt udany. Początek niezbyt udany. Tylko Stoiczkow. No dobra, patrzymy dalej.
Patrzymy dalej. osiem dziewięć podania. siedemdziesiąt... O Jezus, co to będzie? Ojej, ale dziewięćdziesiąt dribbling? Nie mam pojęcia kto. Może zarabiać miliony razem z nami. A my zobaczmy la... O, o Jezus. Stoiczkow i Laudrup to są jakieś jajca, czy mi się tylko wydaje? Dobra, uwaga, robimy dymy. Wybieramy ikonę w ciemno. Uwaga, to czekajcie. Teraz, żeby przypału nie było. Gorzej jak to będzie duplikat. Oby nie. I teraz tak. Eee, do klubu. Elgato wyłączone. trzy, dwa, jeden, zero, R dwa. trzy, dwa, jeden, zero, L dwa. No dobra, zaczynamy od Argentyny. Argentyna to nie jest. No to Anglia odważnie. Ulala, czy będzie Krzysiu? Oczywiście będzie dzisiaj Krzysiu. Na osiemset łapek w górę. Jakoś będziemy się zbliżać do Krzysztofa. Jeżeli to nie jest ani Anglia, ani Argentyna, to Włochy. Maldini już jest, okej, to nie są Włochy. W K S, W K S, to też nie jest W K S. O pierunie. To lecimy z Ukrainą. Ukraina też nie. Węgry, Walia. To nam... O Boże. To niezłe. To niezły przylądek. Walia. Też nie, dobrze. No to jeszcze Puskas. Puskas Prime. Boże, też... Zes... Boże, jakie ty masz karty. Szwecja. Też nie. Szkocja. Też nie. Serbia. Też nie. A przypominam, że jeżeli chodzi o top narodowości, to zostało nam sześć, bo już trzy topki sprawdziliśmy. Więc jesteśmy coraz bliżej jakiegoś potężnego trafu. No i tu już ostatnie narodowości nam zostaną i będzie git. Będzie git, proszę Państwa. Irlandia Północna, Georgi Best wypożyczony. A więc Kamerun i Japonia. Kamerun i Japonia. Dania. Sprawdzamy zatem <clears throat> Finlandię. To jeszcze Gana. Coś pominąłem? Chyba nie. Chyba jedziemy dobrze, widzowie. Okej, zobaczmy. I teraz tak. Chorwacja. Też nie. Czechy. Tak, tak. Dobra. A my lecimy do Hiszpanii. Hiszpania to nie jest. Zostało nam pięć narodowości. Portugalia. To też nie jest. Okej. Włochy były. Czyli Hol- Holandia, Niemcy, Francja, Brazylia. Już jest dobrze. Już jest dobrze. No to Holandia to nie jest. Okej. Niemcy, Francja, Brazylia. Niemcy? O kurde! Francja tudzież Brazylia. De la France! Brazylia, ale dymy. Ale dymy. To był pik w ciemno, przypominam. Pik w ciemno. Nie widzieliśmy, co tam jest, ale wybraliśmy go. I jest Brazylia. Ale dym, ale dym. No dobra. No to jazda. No to jazda.
Przypominam widzowie też, że zapisy na obozy, już znamy datę, ruszają w środę szesnastego marca o godzinie czternastej zero zero. Brazylia Elo. Czy to może być Roberto Carlos? To nie jest Roberto Carlos. Czy to może być... Gdzie jest C P S? O, C P S Cafu. Już był w klubie, okej. No to Carlos Alberto? Też nie, okej. S P K chyba nie ma. I tak był w klubie. Serio? To jest... Drop dzieciaczka, kurwa. No to S P O. Oj, oj, oj! Pele Prime! Matko Boska! Co tu się stało? Drop dzieciaczka. Ja pierdzielę. No dobra, leci kolejny icon pick i zobaczmy, proszę Państwa, to tym razem nam się trafi. Początek nie jest zbyt obiecujący. dziewięćdziesiąt dwa strzały. O, <laughs> tak, tak. Jakiś Butra. Ósemka, to jest Francja. Kanto. Nie. osiem jeden? dziewięć. Nie. Trezeguet. O Boże, zapomniałem o nim. Ja pikole, nie. Nie. dziewięć dwa strzały. Już była nadzieja, że, Treze, że ten, że Cantona. A to niestety nie jest Eric Cantona. Zaglądamy do kolejnego pika. Ojejka. To nie może być nic dobrego chyba. Tak jest. I P L K D wysłał donate'a. Co jest, kurwa? Ktoś napisał i tak nie może być gorzej. Po czym wypada Burns? O nie. A to nie do... O Boże. Jak można trafić Szewczenko w momencie, kiedy P L K D wysłał donate'a? To jest niesamowite. No to leci. Kolejny Icon Pick Prime lub Medium. No i sprawdzamy, co nam się tutaj trafi. osiem pięć, osiem osiem, dziewięćdziesiąt. Nie wiem, kto to jest.
Cantona, Cantona, tak? Nie, Henry, okej. Okay. No dobra. No tak średnio bym powiedział. Dobijamy siedem stówek. A my patrzymy co dalej. osiem cztery. siedem dziewięć. To musi być katastrofa. J J Okocha. No jak w trakcie meczu na S P O. Dobrze. I trzecia ikona. Czy coś tutaj będzie uratowane? O Boż. O, ale Schmeichel Prime? Okej. Tak, tak, mamy potwierdzenie. No dobra, bierzemy Schmeichela. I patrzymy. I zaglądamy ładnie pod brzuszek. dziewięć trzy podania, ale dziewięć trzy podania mi się kojarzy Xavi. dziewięć sześć strzały! Nazario! Nazario! Czy Pele? Nazario? Pele? Nikt mi inny do... Nazario, Pele? Nikt mi inny do... Do głowy nie przychodzi. O, o, Pele, Pele, widzowie! Ja pierdzielę! Co się dzieje? Co się dzieje? Pod brzuszkiem zawsze najlepsza karta. <laughs> Brzuszek oddaje. No dobra, czy tu może być coś lepszego? Myślę, że będzie średnio. Zanetti, ale chyba nie przejmujemy się. Chyba że wybieramy pierwszego pika w ciemno. Proszę o informację, czy bierzemy pierwszego pika w ciemno? Czy jesteś w stanie zaryzykować? No dobra. O kurde, już posiadany? Kto to będzie? O Jezu, jeszcze bramkarz, Casillas. <laughs> Okej. Dobrze, że nie wybraliśmy go w ciemno. O panie kochany. No dobra, no dobra. Wybieramy. Wybieramy Pele. dziewięćdziesiąt osiem. To jest nieprawdopodobne, co tutaj się wydarzyło. Właśnie, ile kosztuje Pele? Ile kosztuje Pele dziewięćdziesiąt osiem? Ponad cztery miliony końców. Karta do końca gry. I jeszcze, jeszcze rok dłużej.